Przy okazji lamp, no przede wszystkim lamp, chociaż nie tylko, bo to też jakiś ścianek, współpracuję z koleżanką, która zajmuje się szkłem fusingowym i witrażowym, z Kasią Kost, bardzo utalentowaną artystką, która albo sama wymyśla mi szkło do lampy, albo wykonuje ją według mojego projektu. Z Kasią poznałyśmy się bardzo dawno temu. Zrobiła dla mnie właśnie witraż, który miał tego toptaka w sobie. No a potem Kasia w pewnym momencie zajęła się, oprócz witrażu, zajęła się szkłem fusingowym. No i z tego szkła fusingowego tam zrobili sobie piece takie ogromne i, i wykonywał, wykonujemy teraz różnego rodzaju elementy wspólnie. Akurat tutaj dobrze nam się współpracuje, bo dobrze się dogadujemy i stylistycznie jakoś się też rozumiemy bardzo dobrze. Może to być bardzo proste szkło, takie tylko i wyłącznie przetopione, bezbarwne. Albo można zrobić jeszcze, wpuścić w niego różnego rodzaju kolory przez dodawanie barwników. Czasami też na przykład robi takie różne elementy z pokruszonego szkła witrażowego, które też zatapia i, z, i też można fajne efekty uzyskać. No i wszystko zależy od tego, co, co chcemy uzyskać, no to, to wtedy spotykamy się, yy, robimy burzę mózgów i jakiś projekt wymyślamy wspólnie, technologię czy połączenia tego szkła z metalem. Jeżeli na przykład mamy jakiś pomysł na lampę, no to też ustalamy sobie, jakiego rodzaju to szkło chciałabym, żeby wyglądało, czy ma być takie bardzo mało mięsiste, fakturowe, czy nie. Jeżeli na przykład chcemy uzyskać jakąś fakturę na szkle, no to Kasia robi na tym proszku, na którym to jest rodzaj jakiegoś takiego podłoża, na którym kładzie się to szkło, ona może tam przeróżne reliefy zrobić. Może nawet napisy zrobić, może zatapiać w tym szkle różnego rodzaju rzeczy, chociaż no nie, nie, nie wszystko, ponieważ no metal, metal na przykład ciężko jest zatopić w szkle ze względu na to, że inaczej się rozpręża y, temperaturowo niż szkło i może po prostu to wszystko popękać.